Hejka, witajcie na kanale Ewangeliczny Challenge, ja jestem Zofka i witam się z Wami 10 grudnia, a to fragment Ewangelii na dziś. Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię. Wiem, że zbliża się koniec, zakończenie półrocza już wielkimi krokami. Ja nie wiem jak wy, ja się bardzo cieszę z tego powodu. Ale co za tym idzie, idą pewnie też sprawdziany, kartkówki i więcej nauki, żeby po prostu dobić oceny. I nie wiem jak wy, ale założę się, że ja mam tego już serdecznie dosyć. Więc tak, w takich momentach Jezus właśnie tutaj nam pokazuje, że możemy do Niego przyjść z prośbą o pomoc, o radę, że On nas pokrzepi, doda nam siły, pozwoli, żeby po prostu było, da nam możliwość, siłę, żebyśmy, powtarzam się, wiem, ale żeby było lepiej. Dlatego waszym ewangelicznym challenge'em na dziś jest pomodlić się o Niego właśnie o taką pomoc. To by było na tyle. Nie zapomnijcie o subskrypcjach i łapkach w górę. Cześć!